Sekretarz, skarbnik. Witam pracowników, kierowników i pracowników Urzędu Gminy oraz pomoc nasza, którą obsługę. Witam mecenasa, witam drogie koleżanki i kolegów i proponuję następujący porządek obrad dzisiejszej sesji. Punkt pierwszy to otwarcie sesji. Punkt drugi stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt trzeci to przedstawienie porządku obrad sesji. Punkt czwarty przyjęcie protokołu z ostatniej sesji. Punkt piąty to sprawozdanie wójta gminy z prac w okresie międzysesyjnym. Punkt szósty informacja przewodniczących poszczególnych komisji z odbytych posiedzeń w okresie międzysesyjnym. Punkt siódmy interpelacje i zapytania radnych. Punkt ósmy podjęcie uchwał w sprawie. Podpunkt A. Określenie średniej ceny jednostki paliwa w gminie Jejkowice w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące dwudziestym trzecim. Podpunkt B. Udzielenia e, i rozmiaru zniżek tygodniowego obowiązku wymiaru godzin zajęć dla nauczycieli pełniących funkcje kierownicze, ustalenia tygodniowego obowiązku wymiaru godzin zajęć dla nauczycieli oraz ustalenia tygodniowego pensum dla nauczycieli realizujących w ramach stosunku pracy obowiązków, obowiązki określone dla stanowisk o, różnych, o różnym tygodniowym obowiązku w wymiarze godzin. Podpunkt C. Zmian w uchwale budżetowej gminy Jejkowice na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Punkt D. Zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Jejkowice na rok dwa tysiące dwudziesty drugi i lata następne. Podpunkt dziewiąty, punkt dziewiąty to ustalenie terminu kolejnej sesji. Punkt dziesiąty wolne głosy i wnioski. Punkt jedenasty zamknięcie obrad sesji. Nie wniesiono roz-, wniosku o rozszerzenie porządku obrad sesji. W takim razie będziemy pracować na przedstawionym porządku obrad. Sesja jest prawomocna. Jest nas obecnych czternaście koleżanek w sumie radnych. Koleżanka Joanna Węgrzyk jest obecnie na wczasach, także dzwoniła do mnie. Jest nieobecna. Przedstawiłem porządek obrad sesji, który nie został, nie, nie wpłynął wniosek o jego rozszerzenie. Przyjęcie protokołu z ostatniej sesji. Jeszcze wcześniej, jak zwykle, powinienem przeczytać informację o tym, że przypominam, że obrady Rady Gminy Jejkowice są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk na podstawie przepisów artykułu dwudziestego ustęp jeden b ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym. Administratorem danych osobowych jest Gmina Jejkowice.
I tak, ostatnia sesja odbyła się w dniu dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Protokół z ostatniej sesji czytał wiceprzewodniczący yy, kolega Kieś Franciszek. Proszę o zaopiniowanie.
Protokół zgodny z przebiegiem obrad, nie wnoszę żadnych uwag.
Oraz przewodniczący Komisji Rewizyjnej kolega Adam Śmieja.
Również protokół zgodny z przebiegiem obrad, nie wnoszę żadnych uwag.
Dziękuję. Przegłosujemy przyjęcie protokołu z ostatniej sesji zaopiniowanego przez kolegów. Proszę o, kto jest za przyjęciem, proszę o podniesienie dłoni. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Protokół został przyjęty czternastoma głosami za, czyli jednogłośnie. Podpunkt piąty to sprawozdanie wójta gminy z prac w okresie międzysesyjnym. Proszę panie wójcie o sprawozdanie.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Sprawozdanie wójta z działalności międzysesyjnej w okresie od dwudziestego ósmego lipca do dnia dzisiejszego, czyli dwudziestego drugiego sierpnia. Jak państwo wiecie, e, przez całe wakacje trwa program Jejkowice w Centrum i tak trzydziestego pierwszego lipca odbyła się kolejna impreza w ramach tego programu. Był to koncert muzyki operowej, operetkowej, musicalowej oraz filmowej w wykonaniu sopranistki pani Spendel oraz basa pana Cezarego Biesiadeckiego. W ramach tego programu również szóstego sierpnia odbyła się po raz pierwszy w naszej gminie tak zwana piana party, która cieszyła się sporym zainteresowaniem dzieci, młodzieży, dorosłych i nie tylko. dwunastego, dwunastego sierpnia nastąpiło otwarcie ofert na rewitalizację centrum wraz z budową centrum przesiadkowego. Wystartowały dwie firmy, aktualnie ma miejsce weryfikacja pod względem formalnym złożonych ofert. Mamy nadzieję, że na kolejnej sesji uda się już przedstawić wykonawcę. osiemnastego sierpnia rozpoczął się remont ulicy Dworcowej. Termin zakończenia prac to październik bieżącego roku. Od dziewiętnastego sierpnia do dnia dzisiejszego gościliśmy na terenie działania lokalnej grupy działania Lyskor delegację z Sardynii. Każdego dnia w tym jakby czasie pokazywaliśmy naszym gościom to, co u nas najlepsze. Między innymi była wizyta w restauracji Taka Ryba, spływ kajakowy. Dzisiaj jeszcze Sardyńczycy odwiedzają Kraków z muzeum, które jest w podziemiach rynku. dwudziestego sierpnia uczestniczyłem w uroczystościach dożynkowych w Gaszowicach. Również na tych uroczystościach gościli Gościła delegacja Sardynii. Było to dla nich niesamowite przeżycie, ponieważ pierwszy raz widzieli te nasze tradycyjne obchody dożynkowe. I dwudziestego drugiego sierpnia, to jest dzisiaj, wziąłem udział w posiedzeniu połączonych komisji Rady Gminy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę o ewentualne pytania z sali dla wójta, do wójta dotyczące jego sprawozdania z prac określonych sesji. Skoro nie ma pytań, następnym punkt y, komisjami wspólnymi, które obradowały w dniu dzisiejszym, były połączone komisje. Kto z Państwa krótko zreferuje?
Ja myślę, żebyśmy myśmy byli wszyscy obecni, że wiemy, o, o czym była rozmowa, to
Tak, że nie ma. Dobrze, będzie to tematem naszych obrad późniejszych, także będziemy pytać formalnie o zdanie komisji. Punkt siódmy to interpelacje i zapytania radnych. W związku z tym, że nie mamy pytań, interpel- zapytań ani interpelacji, to przystępujemy do punktu ósmego, to podjęcie uchwał w sprawie określenia średniej ceny jednostki paliwa w gminie Jejkowice w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym drugim dwudziestym trzecim. Kto z Państwa jakie rozpatrywał ten projekt uchwały?
komisja nie wnosiła uwagi, jednogłośnie przyjęła pozytywną opinię.
Ta cena paliwa to jest jako dofinansowanie do transportu dzieci, do, bo to roku szkolnym.
To jest dofinansowanie dla rodziców, którzy wożą swoim samochodem dzieci.
Tak, rozumiem. A w przypadku, kiedy mamy rolników, tak zapytam, rozszerzenie i oni wnioskują na jakieś zwroty, czy to też yy, nie? To jest, to jest
Nie.
To jest coś innego.
całkiem inne, no wiadomo, innej kategoria, ale na to wpływu nie mamy. Dobrze, słyszeliśmy, że pozytywnie komisja zaopiniowała projekt uchwały. W takim razie, czy ktoś z Państwa ma pytanie? Jeśli nie ma, to proponuję przystąpić do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie dłoni. Panie Przewodniczący. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał?
W wyniku przeprowadzonego głosowania czternastoma głosami za, czyli jednogłośnie projekt uchwały został przyjęty. Podpunkt B to udzielenia rozmiaru zniżek tygodniowych obowiązkowego wymiaru godzin i tak dalej, i tak dalej. Tak jak słyszeliśmy, komisja to przed chwilą, że tak powiem, rozpatrywała. Czy pani Jadwiga jeszcze chce, chce, chce coś dopowiedzieć? Właściwie nie, bo byliśmy wszyscy, no.
No nie.
Komisja pozytywnie zaopiniowała uchwałę.
Tak. W takim razie, jeśli nie ma innych pytań, pytań w ogóle i, i głosów w dyskusji, proponuję przystąpić do głosowania. Kto jest za przyjęciem, proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie dłoni. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Przeprowadziliśmy głosowanie i czternastoma głosami za, czyli jednogłośnie projekt uchwały został przyjęty. Podpunkt C to zmian w uchwale budżetowej gminy Jejkowice na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Też szczegółowo to było omówione.
Pani skarbnik przejrzyście omówiła całą uchwałę i komisja zaopiniowała uchwałę pozytywnie.
Pozytywnie. Ktoś z Państwa ma pytanie? W takim razie przystępujemy do głosowania. Kto jest za, proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie dłoni. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Przeprowadziliśmy głosowanie i jednogłośnie czternastoma głosami za projekt uchwały został przyjęty. I następny projekt uchwały skutkujący wcześniejszym to zmiany w wieloletniej prognozie finansowej gminy Jejkowice na rok dwa tysiące dwudziesty drugi i lata następne.
Projekt uchwały także został przyjęty jednogłośnie pozytywnie.
Dobrze. Czy ktoś z Państwa ma pytanie dotyczące projektu uchwały? Nie ma. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za, proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie dłoni. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? W wyniku przeprowadzonego głosowania czternastoma głosami za projekt został przyjęty jednogłośnie. Ustalenie terminu kolejnej sesji. Na dzień dzisiejszy planowalibyśmy kolejną sesję dwudziestego szóstego września. dwudziestego szóstego września.
Na godzinę piętnastą trzydzieści, tak jak mówiłem. Wolne głosy i wnioski.
Ja bym miał pytanie, y, jeżeli można, jak wygląda sprawa w tej chwili z PSZOK-iem w Niewiadomiu?
Szczerze powiem, trudno cokolwiek powiedzieć. Czekamy na informację z miasta Rybnika, kiedy będzie uruchomiony. Tylnymi drzwiami dowiedzieliśmy się, że może to jeszcze potrwać.
Mhm.
Plan był taki, że jest to przerwa kilkumiesięczna, ale okazuje się, że te formalności i te dokumenty, których brakowało na uruchomienie tego PSZOK-u, no, wymagają jednak dużo dłuższej procedury.
Czyli tam jest kwestia po prostu braku jakiejś dokumentacji.
Braków formalnych, dokładnie.
Mhm. Szkoda.
Ale myślę, że no, trzeba uzbroić się w cierpliwość i ten PSZOK będzie funkcjonował, tylko no, pytanie kiedy.
Mhm.
Ale do tej pory mogą e, mieszkańcy korzystać z PSZOK-u, który jest w Boguszowicach.
Z Boguszowicach. Mhm, mhm.
Proszę Państwa, wpłynęła też petycja do Rady Gminy. Przekazał ją Patryk Jan Król z Brodnicy, dotycząca powołania Młodzieżowej Rady Gminy i chciałem to przekazać na ręce przewodniczącego komisji, żeby zostało to rozpatrzone wnikliwie. Proszę. Proszę następne wolne głosy i wnioski. W związku z tym wyczerpaliśmy formalny program dzisiejszej sesji. Zamykam obrady sesji. Dziękuję bardzo. Chciałem przede wszystkim e, życzyć naszym